Czołem, kochani rodacy. No jest bardzo poważna sytuacja, która wypływa. No znaleziono parę kontenerów z bronią i amunicją. Nikt się do tego nie chce przyznać, nie wiadomo czyje to, skąd się tu w Polsce wzięło, czy miało z Polski wyjechać, czy dopiero przyjechało. No i szaleństwo. Tusk chce przykryć sprawę, że tutaj no takie rzeczy mają miejsce. No ja już od wielu, wielu lat mówię, że do Polski są przenoszeni Ukraińcy, którzy stanowią zagrożenie dla Polaków. To nie są żarty. Już zbijają się w grupy, chodzą, zastraszają polską młodzież. To mi tu młodzież mówiła w Sochaczewie nawet, że coś takiego ma miejsce. I co? <clears throat> Ci Ukraińcy są szykowani na wojnę przeciwko Polakom. Są szykowani. Z drugiej strony mamy Niemców, mamy Rosję, mamy Litwę, gdzie się też zwalcza żywioł polski. I co się okazuje? Bodnar, który jest Ukraińcem, minister sprawiedliwości, nie dopełniający swoich obowiązków, bo on nie szuka sprawiedliwości, tylko szuka msty żydowskiej na Polakach, polskich patriotach. Ale chciałem nadmienić, że Bodnar ma współpracowników w postaci Omzrika. Omzrik jest to organizacja przestępcza, która kierowana jest przez przestępcę i zbiega, oszusta, który uciekł i ma podwójny wyrok w tym momencie, 4 lata na nim ciążą. I jest ta grupa zaangażowana w odwracanie kota ogonem. I ja podejrzewam, ale powinny się tym zająć w ogóle służby trzyliterowe w Polsce, że oni specjalnie chowają się za Żydami, działają na ich szkodę, że jeżeli coś się stanie, to później znowu Polacy będą mówili, a to ci Żydzi i tak dalej. A tak naprawdę mogą być to służby waspowskie albo inne nawet, mogą być i służby rosyjskie. Przecież to, co Omzrik robi, i sami się tym chwalili, zbierali informacje o Polakach i wywozili to za granicę. Z samego tego faktu już Dulkowski powinien z więzienia nie wychodzić.
Już nie powinien być na wolności. Tak to wygląda. A oni oszukują sądy, oszukują prokuratury. Prokuratury zajmują się rzeczami nieważnymi, zamiast zająć się rzeczami poważnymi, takimi jakim jest OMSRIK. To OMSRIK zbiera informacje o Polakach, wywozi to w dobie wojny. Słuchajcie, czuj duch, rodacy. No a jeszcze napomknę, że te wywożone dokumenty do Norwegii, a ten świniopas norweski mieszka obok ambasady rosyjskiej. Także no, kto tam może mieszkać? No to widzicie sami. U nas aresztowania. I aresztowanie Wojtka, i Marcina, i innych kolegów. To może być tylko przykrywka. Przykrywka. Oni się boją, że tu się coś stanie. Teraz się wzięli nawet za tych, co upamiętniali wielką postać w historii Polski, artysty, który też pracował w służbach i wykonał wyrok. Za pochwałę Niewiadomskiego to policja ściga Polaków, bo co? Boją się, że jak będzie nowy prezydent, to on może być tak załatwiony jak Narutowicz. A przypomnę, Narutowicz był łobuzem, który planował wymordowanie Polaków. To był plan masonerii i chcieli zrobić z Polakami to, co się stało w Meksyku. <clears throat> I no brat Narutowicza proklamował niepodległość Litwy. No to też trzeba pamiętać. To byli wychowankowie masonerii, którzy byli wtedy na ulicy Dorotenstrasse w Berlinie, gdzie był ten układ z Dorotenstrasse, no, gdzie postawiono tam za główny cel, że Niemcy nie będą miały żadnego uszczerbku od naszej strony czy innej i Żydzi będą reprezentować właśnie interesy masonerii, interesy niemieckie. Został wykonany wyrok na jednym i na drugim. Tak, trzeba to powiedzieć. Pierwsze na Narutowiczu został wykonany wyrok, a teraz, no a później na wykonawcy tego wyroku. <clears throat> Kochani, Oni naprawdę trzęsą portkami, tylko szukają agentów wśród Polaków. A z czego tak naprawdę jest opłacany OMZRIK? Kto ich finansuje? A dlaczego zbierają informacje o Polakach? A dlaczego to wywożą za granicę? A dlaczego stwarzają z Polaków antysemitów? Przecież ten antysemityzm, który Bodnar tworzy, jego siepacze, jest wykorzystywany na arenie międzynarodowej przeciwko Polakom. To Putin sam to wykorzystuje wielokrotnie. To, co się domagał OMZRIK, żeby umieszczać sprawy o antysemityzm w statystykach, to później nagle Putin wykorzystuje. No to tu macie źródło dążenia do wojny z Rosją czy z kimkolwiek. To właśnie ten OMZRIK jest organizacją niebezpieczną, skupiającą no, różnych typów. A tak się z ciekawości zapytam, co taki Dulkowski musiał zrobić, że go tak zwerbowali z takim zaangażowaniem, robi to, co robi. No, ja podejrzewam, że mogły być to nawet różne jakieś sprawy nie do końca moralne i nie do końca zgodne z prawem polskim. No, to jest moje przypuszczenie, moje zdanie. Każdy zdanie może mieć. Czuj duch rodacy. Teraz będą prześladować Polaków, ale my się nie dajemy, idziemy do przodu. Tak jak to Wojtek Olszański mówił, że może się w pewnym momencie okazać, że więzienia są naprawdę miejscem, gdzie jest najwięcej polskości i polskiego ducha. Trzymajcie się trochę dłużej, ale no, strzeżcie się tych agentów, co krzyczą, no, że tutaj oni tropią zwolenników Putina, bo może się to okazać zupełnie inaczej i to właśnie oni są tutaj po to, żeby nas wpychać do nie naszej wojny. Parę gorzkich słów, parę cierpkich, no ale tak czasem trzeba. Czołem, kochani rodacy.